Jak wymienić tłoka i zrobić remont góry silnika w Twoim K T M-ie, nie rujnując sobie przy tym portfela, tak jak zrujnowałeś sobie brzuch na święta? Najprostszą metodą jest zakup zestawu na remont góry silnika z Vertexa. Masz tłok Vertexa, czyli najwyższa liga, najwyższa póła. Vertex robi tłoki dla K T M-a na pierwszy montaż. Masz łożysko igiełkowe, czyli coś, o czym najczęściej zapominacie. Zamawiacie uszczelki Top End, zamawiacie tłoka, a potem piszecie do nas na maila: o kurwa, brakło mi łożyska, możecie dorzucić? No to kupując zestaw na górę silnika, na pewno nie zapomnisz o łożysku igiełkowym, które musisz wymienić, robiąc remont. No i masz uszczelki Top End, czyli wszystko, czego potrzebujesz na prosty remont góry silnika. Taki zestaw to kilkadziesiąt złotych oszczędności niż kiedy kupiłbyś te części osobno. Trzymaj się, cześć!